Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal. Zapraszam was wszystkich do oglądania kolejnego odcinka. Dzisiaj już jesteśmy w akcie czwartym. Na razie na normie to myślę, że sobie na spokojnie tutaj wszystko ogarniemy. Nie mamy co się stresować jeszcze. Tutaj dwa wilczki mamy. Gizarma. Uuu. Eteryczna, ale no mamy taką samą. Hmm. Mógłby jakiś upgrade wejść. Wcale bym się nie obraził. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Da, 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 da. Siedzi mi jakaś muza w głowie i teraz będę sobie śpiewał, znaczy w sumie nucił. Tarararara, może zarażę was. Tarara. Tarararara. Ściana z kości. Ta, tak, takie sobie, nie? Ra, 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 ra. Ra, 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 ra. Weźmiemy sobie większą leczenia. Ile my mamy? Na ogień trzydzieści osiem. No powiem wam, że trochę mało. Ale co tam? My się nie martwimy, tylko na hardkorze gramy, na spokojnie. To by się tam denerwował. O, wilczki mi nie żyją. Proszę bardzo. To mnie zaskoczyli. To żeś mnie wąski zaskoczył teraz. Ra, ra, ra. Ra, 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 ra. Podejrzewam, że dopiero w odcinku, w którym umrę albo ukończę, znaczy jak ukończę, to pe- pewnie i tak nikt nie zajrzy, ale jak umrę na hardkorze, no to wtedy będę miał więcej wyświetleń <clears throat> na Diablo dwa. W ogóle niedługo wskakuje nowy sezon w Diablo trzy, więc już tam się powoli szykuję. Zobaczymy, może jakieś poradniki nagram.
Może tak powiem, z Diablo trzy to nie mam zamiaru nagrywać takiej luźnej rozgrywki, bo to raczej i tak nikt nie będzie siedział, oglądał. Kogo będzie, kogo interesuje, że e, przyjście na kogoś na kanał i oglądać to, to samo, co on robi przez kilkadziesiąt godzin w Diablo trzy, bo to się tylko siedzi i farmi. A jak coś tam fajnego skoczy, jakiś upgrade czy coś, to wtedy można robić, albo właśnie te, tego typu poradniki, znaczy tego typu, no to, to dzisiaj nie jest żaden poradnik do żadnej gry. Znaczy no, jeśli ktoś uważa, że musi się dowiedzieć, jak grać druidem, no to można u, u, uznać to jako poradnik wtedy. Ale w innym wypadku nie wydaje mi się, żeby ktoś uznał serię z Diablo dwa u mnie jako poradnik. No ale może się taki ktoś trafi. Tarararara. Wiecie, ogólnie jest tak, że ja nie nagrywam dla wyświetleń, ale fajnie jak te wyświetlenia są. No i w dodatku nie ma nic bardziej irytującego, jak ktoś wejdzie na mój kanał, znaczy na mój kanał, na, na mój film, tylko po to, żeby go wyłączyć. Nie wiem, czy są takie osoby, które faktycznie włączą yy, film tylko po to, żeby nabić wyświetlenie. Jeśli tak, no to w sumie no podziękuję, dziękuję, dziękuję, ale to jest takie irytujące, że ja tworzę ten film, nie? A tu ktoś mi wchodzi na, na sekundę i mam e, pięć wyświetleń powiedzmy i średnia oglądalność dwadzieścia sekund. Terara, ta, ta. <laughs> Mówię, eee. Ale mówię, co tam. Gram sobie w Diablo, bo chce mi się grać, no to przy okazji sobie nagrywam, prawda? Mnie to tam mało interesuje, czy ktoś będzie to oglądał, czy nie. No. Znaczy, żebyście wiedzieli o tym, że jak ktoś wejdzie i e, obejrzy i ten, te wyświetlenia się jednak pojawiają, no to wtedy jest fajnie. Ale jak nie ma, to tam też większej, większej tragedii nie ma. Tutaj, o, tak rzucimy. Kurde. Oni się chowają. Dobra, Izuala pociśniemy burzą ognia.
Mnie bijesz, mówisz, tak? Dobra, to przestań mnie bić. Ale w ogóle nowy nie rzuca, nie? Izual zawsze strasznie spowalniał, zamrażał. Runę tir wyrzucił, proszę cię bardzo, jastrzębi hełm tutaj leży. Amulet. Izual był głupcem.
Nie żal mi go. Zapomnienie będzie jego nagrodą.
E, powiem tak, no trzeba sobie manę kupić, to na pewno. Życie też się kończy. A bez życia, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy chcę ryzykować. Takie trochę średnie, średnie bym powiedział. Czy ja tam manę? O, dobrze widziałem. Ale nie, manę to ja poproszę tutaj, tutaj potka, o, no i fajnie. Tu masz, Jasiu, picie. Proszę. O, mój syn przyszedł się napić wody. <laughs> Patrzy się na mnie zdziwiony, czemu to mówię na głos. <laughs> Przecież ojciec nigdy nie mówiłeś takich rzeczy na głos. Pewnie się zastanawiał, do kogo ja mówiłem. Nikogo nie słyszę, ja z kimś prowadzę dialog. No taki dwulatek może być, że tak powiem, zszokowany, zdziwiony. No tak powiem, przełamałem się w sobie, kupiłem sobie w końcu tego ne- nekromantę w Diablo trzy. O, na razie oficjalnie sobie go testuję. No i poza testowaniem na razie nic nie ma. Widzę tam kilka ciekawych mechanik. Ale niektóre sety dla mnie są takie, w ogóle nie wiem, po co ktoś je tworzył. <laughs> Nie, nie potrafię zauważyć w nich zastosowania kompletnie. No ale wiecie, na razie sobie sam testuję. Jak już mi się znudzi samo testowanie, to sobie włączę czyjeś tam filmy i sprawdzę, jak sobie ktoś tam poradził, potworzył. Bo ja jestem z tych ludzi, którzy wolą sobie samemu postać, <laughs> stracić czas, poznać grę faktycznie samemu, niż od razu włączać poradniki i ha ha hi, hi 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 i jestem najlepszy, nie? Nie, mnie to tam nie kręci, żeby być najlepszy.
Znaczy fajnie jak się zdobywa jakieś tam jednak te profity, nie? No ale tak to, to nie czuję jakiejś wielkiej potrzeby bycia najlepszym graczem, nie wiem, najlepszym w czymś tam. Więc o to się nie martwię. I sobie powoli rozkminiam nekromantę. Bawię się nim. Zbieram sobie sety, bo to wiecie, na razie sezon wyłączony, no to jak jest poza sezonem, to tam jest, mam mnóstwo tych siarek, wszystkiego, to po prostu siedzę i tworzę przedmioty. <laughs> No tyle tego jest wszystkiego, nie? No i co, miałem wrócić do miasta po tym Izualu, bo brakuje mi tutaj many apteczek, a widzę, że cały czas stoję, żyję. Trzymam się na nogach. Jest w porządku na razie. Na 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 na. Rzucę im tam szczelinę. Pobawią się trochę chłopaki. Bo burzą ognia nie wiem, czy przy takim zamieszaniu bym coś zdziałał. No ale trochę sporo ich było, nie ma co. No tej many to powiem wam, że zbieram sobie. Nie muszę się martwić. Krótka włócznia. On mnie tam nie interesuje. Gizarma to jest chyba najlepsza na stan y, normal dla naszego najemnika. Chyba że jest coś lepszego, to wtedy możesz zawsze się z, ty z tym podzielić w komentarzu. A no, jeśli, a jeśli się nie podzielisz, to trzymaj tą swoją satysfakcję, że ty wiesz, a ja nie muszę. No cóż. Nic już z tym wtedy nie poradzę. Skoro tak twierdzisz, że tak ma być, no to niech tak będzie. Dzisiaj sobie na spokojnie ogarnę jeden odcinek. Czyli fajnie by było już znaleźć e, przejście do, do miasta, żeby już tam zacząć szukać W P K i w razie czego po prostu krążyć sobie po tym mieście.
No ale widzę, że na razie się nie kwapią chłopaki. Nie no, ta burza ognia naprawdę robi do... cały czas bardzo dobre obrażenia, no. Ma praktycznie takie same obrażenia jak szczelina, tylko że szczelina jest o tyle fajna, że jak się ją raz puści, jest duże skupowisko mobów, to no, robi dużo lepszą e, pracę niż właśnie ta burza ognia. No ale burza ognia jest fajna na przeciwników, którzy cały czas się wiercą, kręcą i są, że tak powiem, pojedyn- pojedynczymi przeciwnikami. O, na przykład w takim miejscu to już w ogóle kaplica. Na schodach nie ma szans. W ogóle stał sobie taki cwaniak jeden na tych schodach. O, już mamy W P K. Dobra, to nie miałem co się martwić. Pochodzimy sobie na razie po tym mieście. Dobijemy do tych dwudziestu minut. Może coś ciekawego znajdziemy. Bo nie chcę wchodzić na rzekę płomieni i... Bo tak jak mówię, jeden odcinek dzisiaj nagrywam i nie będę miał więcej czasu. No to co z tego, że wejdę na rzekę płomieni, jak później będę musiał tam jeszcze raz to, to wszystko robić, nie? No to już sobie po prostu odkryjemy tutaj i tam w razie czego będziemy szli po prostu e, na świeżo, e, albo inaczej na ślepo, bo, my, bo nie będziemy znali drogi. I zawsze to będzie jakoś ciekawiej, nie? A bynajmniej tak mówili. O, mikstura wzmocnienia. Proszę bardzo. Żółta gizarma, proszę bardzo. Gra mnie nagrodziła. Gro, weź mi takich rzeczy nie rób, bo normalnie się zawstydzę. A. W ogóle takie pytanie, po co ja noszę ten miecz? <laughs> Po co mnie ten miecz? Obrażenia od zimna. Ale słabe obrażenia. Ile to by było? Chociaż, dobra, niech będzie. Szak, szakala. Dobra, tam jakbym wracał, to po prostu sobie pójdę wyłączyć. A po co mi Jasiu tutaj przyszedł? Mama ci bajeczki włączy, no. Ja, Jasiu, długo nie posiedzę tutaj, zaraz. No pięć minut, jeszcze Jasiu pięć minut. Moje dziecko się bardzo niecierpliwi. Dzisiaj mi nie da pograć, więc mam mało czasu. Moje dziecko stwierdziło, że dzisiaj grać nie będę. <laughs> Taki żarcik.
Dzisiaj muszę się z nim bawić. A czy głównie dlatego, dlaczego nie mogę dzisiaj nagrać więcej odcinków, to to, że właśnie dziecko jest bardzo niespokojne. Że tak powiem, już widzicie, no dwadzieścia minut nie minęło, a już Jasiu mi przyszedł dwa razy do pokoju. Jest strasznie niespokojny. Coś go tam denerwuje chyba. W ogóle dzisiaj się przewrócił, zdarł sobie kolanko. Ojej. Jego pierwsza, że tak powiem, rana spacerowa. Przejęty był, chyba przez pięć minut trzymał się za kolano. No to wiecie, takie zwykłe od, ob, oddrapanie, drapnięcie takie, że tak to określę. Obdrapanie. O, obdrap. No i już drugi raz się nie wysłałem. Dobra, koniec Gubal, nie odzywaj się. Nie wypowiadaj słów, których nie umiesz wypowiedzieć, bo no, bo robi z ciebie pośmiewisko. No i tak sobie dzisiaj cały czas gadam, nie? Złapałem jakiś temat do flow fajny, a ja za dużo czasu nie mam na nagranie. Ogólnie jestem, należę do tych osób, które po prostu w życiu lubią narzekać. Im więcej mam pole do popisu, do narzekania, tym więcej gadam. <laughs> A jak nie mam na co narzekać, to nagle wiecie, no siedzę tak cicho to i spokojny Gubal nic nie gada. A po prostu Gubal nie ma na co narzekać. No, takie Polaczki dzisiaj są, no. Jak nie ma na co narzekać, to nie ma o czym mówić. <laughs> O polityce nawet nie chcę się wypowiadać na filmach, więc omijam ten temat jak ogień, jak ognia.
Jestem przeciążony.
Nie ma nic gorszego niż prowadzić kłótnię na YouTubie o, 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 poli, o politykę. No to jeśli chodzi o politykę, to człowiek nigdy się nie dogada, jeśli ma inne poglądy. Znaczy bywają cuda, bywają cuda, ale to, to raczej rzadkość jest, więc po co człowiek ma tworzyć sobie e, niewygodną sytuację na, na YouTubie. Jeszcze ktoś go źle oceni, się obrazi i, i co wtedy człowiek może zrobić? No, no nic nie może. A ja tak sobie cały czas, ja mam taką samą wolkę w tym Diablo dwa, bo i tak tego nikt nie ogląda. <laughs> Sobie siedzę, gadam o czym chcę, o czym chcę. Nawet jak walę jakąś głupotę, to jestem pewien, że nikt tego nie wyłapie. A jeśli wyłapałeś moje przejęzyczenie się, to możesz napisać ha ha ha, Gubal robi z siebie pajaca w tej tej minucie. Zobaczymy, czy ktoś będzie taki cwany. Czy ktoś w ogóle to ogląda, nie? Kluczyk. No, powiedzmy jeszcze ta minutka. Zrobiliśmy fajną rundkę. U, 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 gubal, gubal, gubal. Weź większą potę, bo zaraz zginiesz. Najgorsze jest to, że naprawdę widzę, że tak powiem, taki obszar, nie? Teraz jak który pokazuję myszką, taki obszar. O tego wilka. O, to, to już nie widzę, nie? Wiem, że on tam jest, bo mi się przed chwilą pokazał. Ale tak to, jak nie rzucał tego płomienia, czy tam żadnej błyskawicy nie było, to, to nie widziałem tego wilka. No i to, to jest właśnie najgorsze, że nie widzę przeciwników. Z, ten, co? Strzały? Wiekiera. No. Jeśli kogoś zaraziłem ziewanie, to nie ma problemu. <laughs> Nie ma za co. Dobra, sprzeda się i tak wracamy już do miasta. Że tak powiem, nasze dwadzieścia minut minęło. O kurczaki. Ile ty potrzebujesz miejsca? Dobra. Da się załatwić. No proszę bardzo, dwie legendy. Dwie legendy pod sam koniec filmu.
Zostań na chwilę.
Dobre, dobre. Tutaj oczywiście wszystko wrzucamy w wulkan. I co to jest? A, nic ciekawego. Ani szybkość rzucania czarów, ani nic. Trochę do, trochę do many, odporności na błyskawice i to wszystko.
Jakby to jeszcze miało powiedzmy jeden do, do tego, do posługiwania się ogniem czy coś takiego, to można by było się wtedy zastanowić, a tak to to nie ma szans. Po prostu do sprzedania. Wiem, bym mógł zostawić do następnego aktu, bym zyskał pięć tysięcy więcej. Wow. Wow. pięć. W ogóle czemu to sprzedałem? pięć tysięcy więcej. Uh. Uh. Gubal, zmarnowałeś ży-, życiową szansę. W ogóle wiecie o tym, że już biłem dwudziesty czwarty poziom? Ha, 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 ha. No i się zaczyna teleportacja. Damy sobie to pod czwórką na wszelki wypadek. I teraz tak, coś my tutaj możemy zmiksować, nie bardzo. A, o, możemy to sobie zmiksować. Proszę bardzo. Już mamy coś lepszego tutaj, o tak, to ma miejsce na klejnot, to sobie powiedzmy tutaj schowamy. Tutaj, o tak, tak, tak. No i jest baja, nie? W razie czego jestem trzeźwy. <laughs> Jakby ktoś się pytał. Nic nie piłem. Więc spokojnie. A, uzupełnimy sobie jeszcze manę. No i fajnie. O, zobaczymy, może jakieś fajne przedmioty będą. Fajnie by było się zacząć rozglądać, bo mamy, że tak powiem, dosyć słabe te przedmioty. dwadzieścia procent szybsze rzucanie czarów. No i gdzie mam teraz tą kartkę? dwadzieścia procent F C R to, to będzie trzeci próg. Bo na trzecim progu mamy dziewiętnaście procent. Trafił się tylko jeszcze jakiś jeden pierścionek z, ze szybszym rzucaniem czarów. I wchodzimy na trzydzieści procent. Mniej many, ale szybsze rzucanie czarów. No, no, no. Dobra. Hmm, teraz człowiek by się zastanowił. Może wrzuciłby sobie trochę do, do many.
Pozdrawiam cię.
Nic ciekawego tutaj, chłopie, nie masz. Tutaj tym bardziej nie będziesz miał. Odporności na trucizny. No cóż, no wezmę, tylko z tego względu, że po prostu jest jeden pasek więcej.
Tutaj coś mamy ciekawego? Nie. Nie mamy. dwadzieścia siedem procent. Co ty tutaj masz, kolego? pięćdziesiąt jeden obrony i szybsze odzyskiwanie równowagi. Nie, to u ciebie to będziemy się martwić dopiero na, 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 na koszu. My o, o odporności się nie boimy, bo po prostu wejdziemy do piątego aktu i sobie zrobimy tą przysięgę starożytnych, czy jakoś tak to się nazywało, tą, e, jak to leci, Ortal, Ral Ortal, to na tarczy trzyslotowej i wtedy będziemy mieć luz. Dobra, no to ja wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia, pamiętaj zostawić łapkę w górę, subskrypcję, no i na razie.